Cześć, nazywam się Mikołaj Raczyński i jestem trenerem biegania. A dzisiaj mam dla Was czwarty regularny odcinek Eksperymentu Walencja dwa zero, czyli projektu, w którym opisuję swoje przygotowania do maratonu w Walencji, który odbędzie się pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jak to zwykle bywa, krok po kroku opowiem Wam o swoim tygodniu, a jest to okres między dziewiątym a ósmym tygodniem do maratonu. No to zaczynamy!
No i mamy wtorek rano, jestem po rozruchu. Wczoraj zrobiłem sobie taką regeneracyjną trzynastkę. Jak na to, że w niedzielę przebiegłem trzydzieści dziewięć kilometrów, to czułem się rewelacyjnie. Teraz e, rano we wtorek rozruch szósteczka, a po południu prowadzę trening e, Adidas Runners Warsaw, gdzie zrobimy podbiegi, więc no, działamy dalej, jest na razie dobrze.
We wtorek po południu zrobiłem jeszcze podbiegi z grupą Adidas Runners Warsaw. Zrobiłem trzy serie podbiegów po trzydzieści pięć sekund, trzydzieści sekund i dwadzieścia pięć sekund, czyli łącznie zrobiłem dziewięć podbiegów. Był to taki trening mm, ładujący, niewyniszczający, taki fajny, budujący trening, który nie był objętościowy, bo y, łącznie na tym treningu, na tym treningu zrobiłem nie, niecałe jedenaście kilometrów, ale taki fajny, pobudzający bodziec. Mamy środę, chwilę przed pierwszą, jestem w trakcie posiłku po treningu. Stwierdziłem, że tak na bieżąco Wam opowiem, będzie takie bardziej naturalne, żywe niż, niż po całym tygodniu, szczególnie, że jest o czym opowiadać. Wczoraj na Instagramie wrzuciłem taką informację, zapytanie, kto biega jutro w Warszawie takim tempem trzy dwadzieścia, trzy osiemnaście. Odezwał się do mnie Bartek Falkowski i okazało się, że biega dwójki, siedem dwójek takim tempem, które mnie interesowało. Wraz z nim przyjechał Bartek Olszewski, pobiegał się z nami Stasiek Śmietana i Sergiusz Sobczyk. Sergiusz to jest świetny triatlonista age grupy, który szykuje się do Mistrzostw Świata na Hawajach, więc jak wrzuciliśmy taką fotkę po treningu, to Mariusz Wróbel do mnie napisał, mój podopieczny, że z zapytaniem, czy wszyscy nagrywaliśmy coś w trakcie treningu. No właśnie, nikt z nas nic nie nagrywał, więc no jestem tutaj bezpośrednio po treningu. Nie będzie materiału z treningu, a szkoda, bo to był fajny, fajny trening, ale są treningi, które po prostu trzeba wykonać, a nie, a nie nagrywać. No i pobiegaliśmy. Ja miałem w planach sześć razy dwa kilometry początkowo, na takiej przerwie minuta trzydzieści, minuta czterdzieści. No ale Bartek biegał siedem razy dwa kilometry tym tempem, co ja chciałem, czyli trzy dwadzieścia, trzy osiemnaście, ale na minutowej przerwie. Więc stwierdziłem, że lekko zmodyfikuję sobie ten trening i pobiegam tysiąc osiemset. De facto um, praca ta sama, a chciałem, żeby ta przerwa była troszeczkę dłuższa. Minutowa była na tej intensywności moim zdaniem troszeczkę dla mnie zbyt krótka. No i pobiegałem Grupa była fantastyczna, super to, super to się biegało, jednak bieganie w takiej grupie, gdzie każdy wie, jak to poprowadzić, nie ma takiego szarpania, rwania, jest naprawdę wspaniałe. Ostatecznie wykonałem siedem odcinków po tysiąc osiemset metrów, czyli dwanaście kilometrów, sześćset metrów fajnej pracy, średnio po trzy osiemnaście. Starałem się regularnie prowadzić te odcinki, współpracować z chłopakami, no było naprawdę super. To taki jest kolejny bodziec, taki progowy, który, który wykonałem i który jest takim bardzo, bardzo dobrym prognostykiem przed przygotowaniami. Łącznie wyszło dwadzieścia jeden kilometrów, więc świetny trening na bardzo dobrym samopoczuciu. No i jak widzicie, warto pytać, warto szukać grup, bo nawet możecie sobie nie zdawać sprawy, że ktoś biega podobny trening, albo zawsze ten trening sobie można dopasować. Czy biegacie sami, czy macie, czy macie trenera. Myślę, że każdy trener zrozumie to i gdzieś tam lekką elastycznością może się wykazać. A i tak jak, na przykład jak ja to dzisiaj zrobiłem. Miało być sześć razy dwa, zrobiłem siedem razy tysiąc osiemset, nawet więcej treningu, a bieganie w grupie to jednak jest zupełnie, zupełnie coś innego. Dobra, wracam do posiłku. Dzisiaj tortilki według, według przepisu, o, słyszycie mojego pieska, według przepisu Michała Płechy, więc wracam, regeneruję się. Kolejnym super, super bodziec na takiej intensywności progowej. Miejmy nadzieję, że półmaratoński, a to się okaże za trzy i pół tygodnia. W środę po południu czułem się naprawdę super, dlatego zrobiłem sobie takie siedem kilometrów tupanka, średnim tempem cztery czterdzieści trzy, ale to też pokazuje, że miałem w ogóle chęci wyjść na ten kolejny trening, że ten poranny trening w grupie to jednak było coś, coś fajnego, coś wspaniałego, coś, co chciałbym jak najczęściej powtarzać, więc już z tego miejsca oczywiście zachęcam do takich, do takich treningów, do organizowania tego typu spotkań, bo myślę, że naprawdę warto i każdy może skorzystać, jeśli dobrze się dogadamy. Czwartek, jak to zwykle u mnie bywa, taki dzień kryzysowy. Rano byłem na masażu sportowym, jest to taki element, który od jakiegoś czasu włączyłem do, do, do swoich przygotowań, a po południu znowu prowadziłem trening Adidas Runners Warsaw, tym razem to było track session, ale tym razem nie uczestniczyłem aktywnie o tyle tylko, że spokojnie sobie truchtałem, więc łącznie zrobiłem niecałe siedemnaście kilometrów, średnim tempem tam wyszło pięć dziesięć, pięć piętnaście, więc naprawdę spokojny trening, takie po prostu klepanie kolejny kilometr. Piątek rano rozruch. Zrobiłem niecałą siódem, siódemkę średnim tempem cztery trzydzieści osiem, a po południu zaplanowałem akcent na krótkich odcinkach. Dla, dlatego zdecydowałem się na dwusetki, że miałem w głowie to, co się wydarzy w, w dalszym, w dalszych dniach, w kolejnych dniach, a chciałem być pewien, że jestem w stanie dobrze tą swoją pracę wykonać, więc zrobiłem sobie czternaście razy dwieście metrów takich przebieżek dynamicznych, starałem się, starałem się łapać luz, a przy okazji gdzieś tam ten, tą, podbijać tą, tą, tą dynamikę. Biegałem od trzydziestu pięciu sekund do trzydziestu trzech sekund te odcinki.
Ciągle pokazuję, że nie mam takiego błysku na, na, na tych wyższych prędkościach, ale też chcę na tym pracować. Chcę być lepszym biegaczem, chcę być bardziej uniwersalnym biegaczem. Chcę sprawić, żeby ten maraton był tylko kolejnym przystankiem na drodze. W sobotę przeprowadziłem speed squat. Zrobiłem sobie tylko dziesięć kilometrów truchciku. Chciałem może troszkę więcej, ale tutaj obowiązki trenerskie gdzieś tam na to nie pozwoliły. dziesięć kilometrów truchciku, no i byłem gotowy na niedzielę. A w niedzielę czekało mnie dosyć ważne zadanie, bo miałem poprowadzić swojej zawodniczce Eli Glince półmaraton, dwunasty półmaraton imienia Janusza Kusocińskiego, który odbywał się, zaczynał się w Błoniu, a kończył w Bożęcinie. Nie, nie jest to duży bieg. Wręcz powiedział, że to jest mały bieg jak na współczesne standardy, bo około dwustu, dwustu uczestniczek, uczestników, ale wiedziałem, że to jest szybka trasa. No i stwierdziłem, że to jest fajny termin dla Eli, żeby takie miała, miała takie przetarcie przed maratonem. No i pojechaliśmy. Początkowo zakładaliśmy, że to tempo, które będziemy chcieli chwycić, które ja będę nadawał, to jest około trzech trzydziestu pięciu na kilometr. Ruszyliśmy tym tempem. To da, ta, te, takie tempo dawało wynik w okolicach jeden szesnaście, jeden piętnaście na mecie, co byłoby fajnym, fajnym rezultatem, bo życiówka Eli to była godzina siedemnaście czterdzieści siedem, więc liczyliśmy przede wszystkim na, na pobicie tego rezultatu. Od początku ruszyliśmy tym tempem. Ja na, nadawałem oczywiście ton tej grupie. Trasa była piekielnie szybka, bo zupełnie płasko, ale większość tej trasy była pod wiatr, więc tutaj ważne było to, żebym gdzieś tam osłaniał Elę od wiatru, wspierał. Od początku towarzyszyła nam Ewa Jagielska, wybitna zawodniczka, wielokrotna medalistka Mistrzostw Polski z życiówką dwa trzydzieści cztery w maratonie i jeden czternaście w maratonie, więc to są wyniki, no, które były, które sprawiały, że to ona była zdecydowaną faworytką tego biegu, ale my robiliśmy swoje, ja robiłem swoje, nadawałem w miarę równe tempo, pierwsza dyszka trzydzieści pięć pięćdziesiąt, więc tak jak miało być idealnie, średnio po trzy trzydzieści pięć, ja czułem się doskonale, zająłem głowę czymś innym niż zmęczeniem, cały czas starałem się w miarę mm, możliwość osłaniać Elę, nadawać równe tempo, nie szarpać, trzymać to, trzymać to. No i myślę, że wychodziło mi bardzo fajnie. Tutaj wrzucę Wam screeny, jak te kolejne splity, kilometry wyglądały, ale wyglądało to naprawdę, naprawdę bardzo fajnie. Dyszka trzydzieści pięć pięćdziesiąt. No i gdzieś tam na dwunastym, jedenastym kilometrze zwróciłem uwagę, że Ewa Jagielska troszeczkę odpada. Zaczyna, zaczęła tracić metr, dwa. Więc stwierdziłem, że minimalnie, minimalnie przyspieszę do trzech trzydziestu dwóch, trzech trzydziestu trzech, trzech trzydziestu. Fajne jest to, że Ela nie miała włączonego zegarka, znaczy miała włączony zegarek, a nie wiedziała, jakie to jest tempo, więc w pełni mi zaufała i po prostu ja nadawałem tempo, które ona trzymała. No i tak delikatnie podkręciliśmy to tempo. Ja cały czas czułem się fantastycznie, Ela wiedziałem, że też dobrze wyglądała, trzymała mnie cały czas. No i tak leciliśmy kolejne kilometry.
Ewa Jagielska już na dobre odpadła, ale ja miałem z tyłu głowy, że przyspieszamy, że jest dobrze, że możemy jeszcze ten wynik coraz bardziej wyśrubować. No i tak to nam doskonale wyszło, że druga dyszka, znaczy ostatnia dyszka w półmaraton, półmaratonie była szybsza niż rekord życiowy Eli na dyszkę, który ustanowiła w tym roku w marcu w Poznaniu, pobiega tam trzydzieści cztery pięćdziesiąt pięć, a tutaj ostatnią dyszkę mieliśmy trzydzieści cztery pięćdziesiąt dwa, a ostatnią piątkę siedemnaście czternaście, więc to naprawdę było już solidne, solidne tempo i bardzo fajna praca. Starałem się w miarę możliwości pomagać, Ela trzymała to tempo, no i do, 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 dobiegła do mety z czasem godzina czternaście czterdzieści siedem, czyli średnim tempem trzy trzydzieści dwa, trzy, trzy minuty trzydzieści dwie sekundy na kilometr. Jest to naprawdę wynik wartościowy. Wśród kobiet, nie wiem, który to jest wynik w Polsce, nie ma to większego znaczenia, ale w takim kalkulatorze World Athletics dają tysiąc trzydzieści cztery punkty, co jest równoważne z wynikiem po, po maratonie męskim godzina trzy pięćdziesiąt pięć. No to naprawdę dla osób, które śledzą wyniki pomaratońskie, może już wzbudzać wyobraźnię. Oczywiście kalkulator może być jakąś, nie zawsze może być w stu procentach sprawiedliwy, no ale jest, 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 jest jakimś tam wskaźnikiem. Ja przy tym, przy tym czułem się bardzo, bardzo dobrze. Cały bieg kontrolowałem. Ostatnie dwa trzy kilometry oczywiście, jak tam biegliśmy po trzy dwadzieścia pięć, mniej więcej, czułem, że to już, to już jest trochę większa praca, ale to była dla mnie pełna, pełna kontrola i czułem się doskonale. Jednak nadawanie komuś tempa, nie myślenie o tym, jaki to jest, jaki to jest trening, jest dużo, dużo łatwiejsze. Po wydruktałem sobie jeszcze pięć kilometrów, więc łącznie zrobiłem trzydzieści kilometrów. No ale tego, tego dnia bohaterką była Ela, która naprawdę pobiega fantastyczny wynik i jestem dumny, że mogę z taką biegaczką współpracować. A to, jak potrafi ona się zmęczyć, jak, jak potrafi walczyć, to jest naprawdę wzór i przykład, z którego warto, warto korzystać. A ja się bardzo cieszę, że jako trener mogłem pomóc swojej podopiecznej, a jako biegacz też mogłem wykonać fantastyczny trening, który gdzieś tam mnie przesunął w tych przygotowaniach do maratonu w Walencji. Całość nagrywał i towarzyszył nam Janek Krzyżanowski, za co mu bardzo, bardzo dziękuję. Oczywiście towarzyszył, nie wspomagając nas na trasie, bo to jest nielegalne, nieregulaminowe, więc gdzieś tam z boku nas jechał, dopingował, ale w żaden sposób, w żaden nielegalny sposób nas nie wspierał, bo ja też jestem osobą, która lubi rywalizować fair i zawsze na to bardzo mocno zwracam uwagę. Cały tydzień zakończyłem mając sto trzydzieści cztery sto trzydzieści pięć kilometrów. I objętość minimalnie spadła w porównaniu do poprzedniego tygodnia, ale cały czas jest na, na fajnym poziomie takim, który sobie zaplanowałem. Tydzień udany, bo bieg ym, środowy, czyli te siedem razy tysiąc osiemset metrów, bieg na krótkich odcinkach, dwusetki, no i niedzielne, dłuższe wybieganie, taki dłuższy, fajny akcent. Naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolony. Do Walencji, do maratonu osiem tygodni, do półmaratonu trzy tygodnie. Myślę, że jestem na dobrej drodze, żeby było tylko, tylko lepiej. Obserwujcie mnie, śledźcie mnie, zadawajcie pytania, lajkujcie, subskrybujcie. Wiecie, co macie robić. Dzięki bardzo i do zobaczenia już za tydzień w kolejnym odcinku Eksperymentu Walencja dwa zero.